Ta historia będzie o człowieku, który kilka lat temu postanowił wziąć los w swoje ręce i w końcu przerwać krąg ciągłego dziedziczenia biedy w swojej rodzinie. Musiał sam wiele przejść, wiele się nauczyć, by móc zmienić podejście swoje i swoich bliskich do życia tak, by oni sami też chcieli czegoś więcej niż miski strawy i materaca do spania w chałupie. Savji Dholakia, bo tak nazywa się nasz dzisiejszy bohater, pochodzi z biednej, rolniczej rodziny mieszkającej w małej, zapadłej wiosce gdzieś na wschodzie Indii. W swojej edukacji ledwo dotarł do czwartej klasy i na tym skończyła się jego przygoda ze szkołą. Musiał pracować, by wspomóc rodziców i krewnych. W wieku trzynastu lat zaczął pracę w małym warsztaciku swojego wuja. Po osiągnięciu dorosłości Savji pożyczył trochę pieniędzy i założył swój własny biznes. Dobrze mu szło. Odkładał zarobione pieniądze, rozwijał swoją firmę. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku założył swoją nową, małą diamentową firmę. Nadal inwestował w rozwój firmy i w ludzi, których zatrudniał. Po ośmiu latach otworzył w Bombaju biuro eksportu diamentów. Dziś jego firma, Our Krishna Export, urosła do rangi lidera rynku i stała się firmą numer jeden eksportującą diamenty. W korporacji zatrudnionych jest siedem tysięcy pracowników na całym świecie. Eksportują każdego roku wypolerowane diamenty warte ponad siedemset milionów dolarów do siedemdziesięciu krajów na całym świecie. Savji Dholakia nie zapomina o swoich pracownikach, za co słusznie nazywany jest najhojniejszym pracodawcą w Indiach. Kilka lat temu pan Dholakia wręczył swoim pracownikom niezwykły prezent z okazji Diwali, święta narodowego, który symbolizuje zwycięstwo dobra nad złem. Wszyscy pracownicy firmy zostali zaproszeni na galę, która odbyła się na stadionie miejskim. Po przemówieniu inauguracyjnym Savji Dholakia powiedział, że firma ufundowała tysiąc dwieście sześćdziesiąt samochodów i czterysta mieszkań wszystkim tym pracownikom, którzy osiągnęli najlepsze wyniki zawodowe na przestrzeni działalności firmy. Ale to jednak nie wszystko, powiedział. Jednym z moich głównych zadań na najbliższe pięć lat będzie zapewnienie wszystkim naszym pracownikom osobistego rozwoju i osiągnięcie dobrobytu. Zaprojektujemy i wybudujemy domy dla tych, którzy nie posiadają swoich własnych mieszkań. Ci, którzy nie mają jeszcze samochodów, otrzymają je, dodał. Wcześniej, w dwa tysiące dwunastym roku, kierownik przekazał trzem swoim pracownikom samochody marki Mercedes-Benz. Nie jeden pomyśli, że tak właśnie wygląda początek końca każdego biznesu. Nic bardziej mylnego. Firma rozwija się prężnie, generując przychody szefostwu i wszystkim pracownikom. Latem dwa tysiące szesnastego roku Savji wysłał swojego dwudziestojednoletniego syna Shina Do małego miasteczka na południu kraju w celu poznania, na czym polega prawdziwe życie, praca, utrzymanie, odpowiedzialność. Młody człowiek zabrał ze sobą trzy komplety ubrań, przybory toaletowe i siedem tysięcy rupii. Milioner chciał, aby jego syn poznał prawdziwą wartość pieniądza. W tym czasie Shin mógł pracować gdzie chciał, ale nie dłużej niż tydzień. Do tego nie mógł używać telefonu komórkowego, a gdy wróci już do domu, musi mieć ze sobą siedem tysięcy rupii, które wziął ze sobą na początek wyprawy. Chciałem, powiedział Savji, żeby zrozumiał życie, gdzie zwyczajni, biedni ludzie walczą o pracę i pieniądze. Żaden uniwersytet nie nauczy nas tych umiejętności, tylko doświadczenie. Po powrocie syn powiedział: nigdy nie martwiłem się o pieniądze, ale zdarzało mi się walczyć o jedzenie warte czterdzieści rupii. Oto w jaki sposób Savji Dholakia, milioner, którego stać na wszystko, wychowuje swojego syna na wartościowego człowieka. Przyjaciele, piszcie swoje komentarze, czy spodobała się ta historia. Nie zapomnijcie też polubić i zapisać się na kanał, na którym będzie jeszcze dużo ciekawych rzeczy.